Idea jest taka, że na pewno warto spróbować i niezależnie od tego, czy okoliczności są ciężkie, czy są nieciężkie, czy to jest jakiś duży kryzys, czy to jest mały kryzys, to na pewno przemyślenie i uchwycenie tego po stoicku na pewno zawsze pomoże. Cześć! Tu podcast Myślnik Stankiewicza, czyli rozmowa człowieka z człowiekiem o wszystkim, co dla człowieka istotne. Dzisiaj kontynuujemy pytania i odpowiedzi, bo jeszcze ileś ich jest od was tych pytań. Nie chcę, żeby coś umknęło, choć oczywiście z góry przepraszam, że na wszystko nie uda mi się pewnie odpowiedzieć, ale po stoicku starać się zawsze trzeba, starać się zawsze warto. Jestem dzisiaj chyba trochę zachrypnięty, tym zachrypniętym głosem pozwolę sobie bezpośrednio na wasze pytania odpowiedzieć na to, co was nurtuje. Dziękuję oczywiście patronom i patronkom, szczególnie wszystkim, ale najbardziej szczególnie tym nowym, czyli Szymonowi Wnukowi, który jeszcze się pojawi jako autor fajnych pytań, Annie Ziębie, Arturowi Przybyłowskiemu. Zapraszamy serdecznie do naszej społeczności patronite.pl/Stankiewicz. Tych z was, którzy chcieliby konkretnie już szkolenia u siebie w firmie ze stoicyzmu, proszę o maila stoik@piotrstankiewicz.pl najlepiej i wszystko dogadamy. I lećmy już z tymi pytaniami, bo trochę ich jest. Na początek pytanie o początki, tak? Bo Karol K. pyta, cytuję, co mnie skłoniło do podjęcia tematu stoicyzmu i czy miało to związek z próbą utrwalenia sobie różnych postanowień i decyzji. Koniec pytania. I odpowiedź jest taka, że ja mam bardzo konkretną jakby taką historię moich początków. Dokładnie to było, uwaga, będzie głęboka prehistoria, a dokładnie było to lato 2002, przegiąłem, to było lato 2006 roku. To było takie lato, no ja miałem wtedy ile? 23 lata. Było to takie lato, kiedy ja byłem trochę, jak to się ładnie mówi, in between things, w szczególności zacząłem, ja studiowałem wtedy fizykę na Uniwersytecie Warszawskim, zdawałem na filozofię, co ciekawe, nie dostałem się na tą filozofię, żeby było śmiesznie. Nie dostałem się na tę filozofię, bo tam była ta kwestia starej i nowej matury. Ja miałem jeszcze tak zwaną starą maturę z roku 2002, dlatego mi się pomyliły te daty. Był jakiś przelicznik, to było strasznie niekorzystne, coś tam, coś tam. Ostatecznie nie dostałem się jakby jako nowy student, dostałem się dopiero na studia, na tak zwane studia równoległe w październiku. Ale właśnie będąc tak in between, nie wiedząc, czy dostałem, czy nie, pamiętam, to było właśnie takie lato, kiedy byliśmy z przyjaciółmi na Mazurach, pływaliśmy, byłem wtedy żeglarzem, pływaliśmy po Wielkich Jeziorach Mazurskich. No jak to ładnie ujmuje piosenka, która wtedy była popularna, Było ciepłe lato, choć czasem padało, dużo wina się spało, dużo wina się piło i mało się spało. No i tutaj z naciskiem na wino i inne trunki to było takie wesołe, miłe lato, ale zarazem podszyte takim poczuciem, no, że coś trzeba wymyśleć, co dalej w tym życiu robić. No i znając temat, oczywiście, że stoicyzm istnieje, pamiętam, że sobie dokładnie wymyśliłem, że może spróbuję ten projekt życiowy nowy ogarnąć po stoicku i dokładnie sobie zdefiniowałem, że to był sierpień 2006, że po powrocie z tych wakacji pójdę do Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego, do BUW-u, to był jeszcze stary, nie, to był już nowy BUW, ten na Powiślu, i zacznę czytać o tym stoicyzmie, zacznę się w to wgłębiać. No i zacząłem, dokładnie pamiętam, to zrobiłem tak, jak postanowiłem, poszedłem, wypożyczyłem, pamiętam dokładnie, czy wziąłem po prostu na miejscu do czytania tą Realego historię filozofii starożytnej, najpierw jednotomową, później wielotomową i zacząłem ten stoicyzm krok po kroku analizować. No i tak się potoczyło, tak? To znaczy dokładnie w ten sposób to się zaczęło i w ten sposób w ten stoicyzm wszedłem. W ciągu w zasadzie następnych kilku lat ja zrozumiałem, że stoicyzm, jakby zrozumiałem, jak dużo ten stoicyzm daje, jak bardzo on jest aktualny, jak bardzo może być taką platformą, żeby nasze życie sobie uporządkować tu i teraz w XXI wieku. A zarazem, no, że jest trochę nieuporządkowany, w sensie, że te stoickie teksty, które mamy, no one są takie trochę, no są tym, co przetrwało, natomiast to nie jest tak, że one są jakimiś super spójnymi wykładami z podziałem na punkty, poszczególne idee i tak dalej. No i zacząłem sobie to porządkować w notatkach, później szybko zorientowałem się, że te notatki mogą posłużyć nie tylko mi i dokładnie w ten sposób powstała ta moja klasyczna chyba już książka Sztuka życia według stoików, która właśnie widzicie, jak jest zbudowana jako, znaczy ci z was, którzy wiedzą, to wiedzą, jest zbudowana jako zestaw takich metod stoickich dotyczących różnych części rzeczywistości i zbudowana jest jako komentarze do fragmentów tekstów ze starożytnych stoików. Książka ta obecna, najnowsza, Dziennik Reformowanego Stoika, dziennikstoika.pl, polecam serdecznie, już jest zupełnie inaczej zbudowana, natomiast ten punkt wyjścia to był właśnie taka próba uporządkowania sobie tej stoickiej myśli, no i jak się okazuje, przydatne to było nie tylko mi. Czyli jakby odpowiadając na Karola pytanie, to nie do końca była próba utrwalenia sobie postanowień, tylko raczej próba jakby złapania pewnej platformy, na której mogę te postanowienia zrobić, tak? No i to można przeliczyć do 3,5 roku od początku stoicyzmu już zacząłem nie pić alkoholu, znaczy odstawiłem alkohol, no i inne rzeczy się też potoczyły. Natomiast stoicyzm był jakby nie utrwalał, on był tym punktem wyjścia, tak? Był tą bazą, na której budowałem i to jest, od razu można stąd przejść do pytania, które zadała Beata Stańczak, mega pozdrawiam. Pytanie, cytuję, czy wejście na drogę stoicyzmu jest zawsze spowodowane jakimś problemem w życiu? Koniec cytatu. I no, odpowiedź jest taka, że mam nadzieję, że widać, że nie musi być, tak? Znaczy często tak się o tym myśli, że stoicyzm jest taką trochę jak medycyna, tak? Że jest czymś, co jakby interweniujemy stoicko w wypadku jakichś problemów, jakichś nieszczęść, jakichś zwątpień, jakichś tam innych problemów życiowych. Natomiast mam nadzieję, że widać trochę już po tym, co dzisiaj mówię i że widać w ogóle po tym, jak ja ten stoicyzm przedstawiam, no że to jest coś dużo szerszego, tak? To znaczy, że stoicyzm jak najbardziej może być i jest i może być pomocny również w takich zwykłych sytuacjach. Do tego jeszcze przejdziemy przy pytaniu Michała Krzaka. Nie jest tak, że punktem wyjścia do stoicyzmu musi być jakiś wstrząs życiowy. W moim wypadku, no tak starałem, jakby mam nadzieję, że to widać w tej mojej historyjce, że to była pewna raczej taka no, próba ogarnięcia się, a nie jakieś konkretne nieszczęście. Więc tutaj stoicyzm jest i może być pomocny dla wszystkich, niezależnie od tego, czy w punkcie wyjścia jest kryzys duży, czy nie ma kryzysu. Do tego oczywiście namawiam, zachęcam i tak to przedstawiam. I to z kolei prowadzi nas, to się wszystko, widzicie, wiąże, nic nie jest przypadkowe, jak powiedział Marek Aureliusz, a jeżeli jest przypadkowe, no to można zawsze wytworzyć pewną wspólną nić interpretacyjną. Do pytania Angeliki to nas prowadzi, mianowicie cytuję: czy zawsze da się być stoikiem? Co w przypadku nagłych, niespodziewanych śmierci lub śmiertelnych zachorowań bliskich osób? Pozdrawiam. Koniec cytatu. Również cię pozdrawiam, Angeliko. O, i to jest to nie pytanie Michała Krzaka, które jest trochę inne, tylko to pytanie Angeliki teraz tutaj miałem na myśli, że tutaj to będzie widać. Odpowiedź tutaj jest taka, że co do zasady zawsze warto starać się być stoikiem i stoicyzm, no rzadkie są sytuacje, w których stoicyzm nam zaszkodzi. To znaczy, no uważam, że nie ma takich sytuacji. Co najwyżej, tak jak pisałem w książce o twórczości artystycznej, no być może romantyczni, szaleni poeci i artyści, oni niewiele mają do ugrania na stoicyzmie. Natomiast idea jest taka, że na pewno warto spróbować i niezależnie od tego, czy okoliczności są ciężkie, czy są nieciężkie, czy to jest jakiś duży kryzys, czy to jest mały kryzys, to na pewno przemyślenie i uchwycenie tego po stoicku na pewno zawsze pomoże, tak? I tutaj jakby moja pozycja jest taka, że starożytni stoicy by twardo odpowiedzieli, no że tak, jak najbardziej trzeba zawsze być stoikiem i że da się zawsze i w ogóle to jest jedna droga. Uważam, że dzisiaj trzeba trochę w bardziej zniuansowany sposób na to patrzeć. Znaczy tak, uważam, że zawsze warto patrzeć po stoicku, natomiast to nie jest tak, że jak pewnie już widzisz po moim podcaście, po moich rzeczach, to nie jest tak, że ja jakby pcham ten przekaz taki najbardziej hardkorowy, że wiesz, umarło ci dziecko, wojna wybuchła, spalił ci się dom, no i to jest punkt wyjścia do stoicyzmu. No nie, ja właśnie uważam, że no oczywiście ekstrapolacja jest taka, że te sytuacje no jak najbardziej są tymi, w których stoicyzm powinien nam się przydać, ale to już w pewnym sensie każdy musi na własną rękę ten temat pociągnąć, no bo ja też się nie czuję uprawniony do korzystania z takich, wiesz, hardkorowych przykładów. Natomiast Jak najbardziej przykłady mniej hardkorowe, czy wszelkie inne kryzysy, wątpliwości, no to jest to, kiedy ten stoicyzm warto wdrażać i jakby nigdy na tym nie stracimy, tak? Nawet jeżeli, tak jak mówię, być może należymy do tych 5% ludzi, którzy no jakby inaczej myślą niż stoicy, to nawet wtedy jakby liźnięcie tego stoicyzmu, przejście przez ten etap, uchwycenie tego choć raz sobie w życiu w ten sposób jest czymś, co warto zrobić, co warto mieć i zawsze się na tym skorzysta. Więc jakby innymi słowy, odpowiedź na twoje pytanie, Angeliko, jest taka, że to nie jest tak, że wiesz, że jakieś tam wielkie nieszczęścia obalają stoicyzm, bo niektórzy tak do tego podchodzą. Nie mówię, że ty, ale tak niektórzy tak podchodzą, tak, że o, nie da się być, ktoś mi kiedyś powiedział, że w Polsce to się nie da być stoikiem, bo to jest rzeczywistość zbyt szalona, ktoś inny powie, że jakieś tam naukowe odkrycia obalają stoicyzm. No to w ogóle nie działa w ten sposób. To nie chodzi o szukanie tego, co ten stoicyzm jakby obali czy sfalsyfikuje, tylko o to, że możemy zaczerpnąć z tego sposobu myślenia i prawie zawsze wyjdziemy na tym na plus, a w szczególności wtedy, kiedy, tu pytanie Szymona Wnuka, pozdrawiam po raz kolejny, pytanie o stoicyzm w wychowaniu dzieci. Jak to pomaga, czy pomaga, jak to robić? No i tak, tutaj odpowiem też anegdotą, może sięgającą roku 2014, zaraz po wydaniu mojej książki Sztuka życia według stoików. Zrobiła ze mną wywiad Anna Kowalczyk, blogerka boskamatka.pl, polecam serdecznie, bardzo fajna dziewczyna. I wtedy ona miała już dziecko, a ja jeszcze nie. I właśnie rozmawialiśmy, no bardzo to interesowało dokładnie to pytanie, czy i jak ten stoicyzm może pomóc w doświadczeniu rodzicielstwa. I tam mieliśmy taką dynamikę, że ona mówiła, no jak, przecież w przypadku dziecka, no nie da się nic kontrolować, będziesz sam miał dziecko, Piotrek, to zobaczysz, to w ogóle jest poza twoją kontrolą i tak dalej, i tak dalej. Ja wtedy sobie uświadomiłem fundamentalnie i ustanowiłem w pewnym sensie też jako sposób myślenia na przyszłość, więc to dobra pomyłka. Ja sobie uświadomiłem, że to jest ważna bardzo rzecz i ona nie dotyczy tylko rodzicielstwa. Mianowicie to jest tak, że my często, czy przynajmniej ja na początku, trochę rozumiałem ten stoicyzm kiedyś jako taką właśnie próbę kontrolowania wszystkiego, tak? To jest taki stereotyp, z którym podchodziłem, tak? Że no, w stoicyzmie niby chodzi o to, że masz kontrolować, tylko że przecież to jest dokładnie, dokładnie odwrotnie. To znaczy punktem wyjścia i tym, o co chodzi w stoicyzmie, no jest właśnie to, że uświadomienie sobie, że nie da się wszystkiego kontrolować, co więcej, że w większości rzeczy w życiu to my nie kontrolujemy, co więcej, że właśnie w ten sposób, trochę jak w judo, poznać siłę przeciwnika, ustąp, żeby zwyciężyć, dokładnie w ten sposób możemy w życiu, mówiąc kolokwialnie, wygrać, jeżeli uświadomimy sobie, jak bardzo wielu rzeczy nie kontrolujemy i jeżeli skupimy się na tych, które kontrolujemy. Co oczywiście znaczy, że no dokładnie w sytuacji rodzicielstwa, kiedy się okazuje, że dużo, dużo mniej, czy jakby jeszcze mniej w życiu kontrolujemy niż się wydaje, no bo dziecko jest tym takim czymś, kimś, co, kto no zupełnie jakby rozsadza ramy wszelkiej racjonalności i przewidywalności. No właśnie dokładnie wtedy potrzebny jest nam stoicyzm, żeby wiedzieć, co możemy kontrolować i na czym powinniśmy się skupić. Więc tutaj jak najbardziej ten stoicyzm jest przydatny i w pewnym sensie właśnie jest to doświadczenie rodzicielstwa jest tym, co pokazuje, że ten stoicyzm jest przydatny. Także właśnie to nie chodzi o iluzję kontroli, tylko chodzi o świadome jakby zamknięcie, uściślenie się, jakby skupienie się na tym, co kontrolujemy, a nie właśnie na iluzję, że będziemy, przepraszam, zaczynam się powtarzać, a nie na iluzji, że będziemy mogli kontrolować wszystko, bo kontrolować wszystkiego nigdy nie możemy, nawet nie powinniśmy próbować i o tym dokładnie jest stoicyzm. Jeżeli chodzi o konkretne rady, to jest myślę temat na konkretne rady dla rodziców, no to jest myślę temat na osobny zupełnie odcinek. Na pewno polecam taki tekst wiszący u mnie na stronie, Parenting metodą muminków. Nazwa może dziwna, ale tak wtedy miałem zajawkę, to chyba ma dwie części i tam jest taki garść takich pewnych bardzo konkretnych rzeczy dotyczących podejścia do rodzicielstwa z takiej trochę głębszej, myślę, perspektywy. Więc tutaj jakby nie wejdę w szczegóły, bo to jest za duży trochę temat. Natomiast chętnie odpowiem, czy właśnie nie odpowiem na pytanie Adriana Piecucha. Również pozdrawiam. Adrian, który pyta o to postaci z jakich bajek i filmów dla dzieci filmów charakteryzują się najbardziej stoickimi cechami i jakie bajki mogą mieć największą wartość. I tutaj jest szczera i uczciwa odpowiedź taka, że nie wiem. Znaczy, zaraz trochę powiem jeszcze więcej, natomiast ja się nie boję pytań, na które nie wiem, bo w ogóle, na które nie znam odpowiedzi, bo w ogóle uważam, że no, idee raczej biorą swoją siłę z tego, że się śmiało przyznają do wątpliwości czy do ograniczeń, a nie z tego, że udają, że mogą wszystko. W związku z tym ja nie, trudno mi powiedzieć jakie, znaczy mam jeden typ i go powiem za chwilę, natomiast trudno mi powiedzieć, jaka postać z bajki jest najbardziej stoicka, również dlatego, że w tym pytaniu trochę jest tak zawarte, że jest zawarty trochę ten stereotyp, w tym sensie, znaczy rozumiem, że możesz pytać, Adrianie, no jakby tak z głębi rzeczy, natomiast no w większości wypadków no to będzie pytanie, jakby łatwo to zrozumieć jako pytanie o stereotyp, w tym sensie, że która postać z bajek dla dzieci jest taka najbardziej niewzruszona, obojętna na życie i tak dalej, i tak dalej, a to jakby zupełnie nie o to chodzi, prawda? Więc żebym ja mógł realnie odpowiedzieć na to pytanie, to potrzeba by znaleźć postać, która jest właśnie stoicka po mojemu, nie w znaczeniu tego stereotypu, tylko tak stoicka naprawdę, co jest dużo trudniejsze. I tak jak powiedziałem, nie podam ci konkretnych odpowiedzi. Mam jeden typ, który, to jest być może odpowiedź trochę z boku, ale w tej bajce Psi Patrol, no jest to nie żadna postać, ale jest to zajawka, ten motyw, który się powtarza, że te psy zawsze mówią, nie ma problemu, którego nie rozwiążemy. I W tej pozytywności, w tej konstruktywności jest coś stoickiego. Oczywiście to nie należy brać tego dosłownie, no bo tak jak powiedziałem właśnie oczko wcześniej i dlatego w tej odpowiedzi odpowiadam na te pytania, tak jak powiedziałem oczko wcześniej, no właśnie w stoicyzmie sobie zdajemy sprawę, że, no że w większości sytuacji nie kontrolujemy i że rzeczy będą w większości poza naszą kontrolą. Niemniej w każdej sytuacji, i to by jakoś ten psi patrol tutaj denotował, w każdej sytuacji jesteśmy w stanie zrobić coś, tak? No bardzo rzadkie wyjątki są takie, że już trzeba kompletnie wywiesić białą flagę, więc to byłaby jakaś tutaj, myślę, sugestia. I teraz pytanie od Michała Krzaka, pozdrawiam również. Cytuję, co dawni stoicy mówili o kłamstwie, jakie mieli do niego podejście i jak stoicka filozofia może nam z tym zagadnieniem pomóc we współczesnym świecie. I tutaj znowu będzie ciekawie o tyle, że nie odpowiem wprost, ale myślę, że ta odpowiedź jest znacząca, tak? To znaczy uważam, że stoicyzm jako filozofia w takim najprostszym, najbardziej zasadniczym, elementarnym sensie, no niewiele nam mówi o tym pytaniu o kłamstwo i prawdę, tak? W takim zupełnie podstawowym sensie, to znaczy, czy należy mówić prawdę, czy wolno kłamać, tak? Czy kłamanie jest złe, czy zawsze trzeba powiedzieć prawdę. No to są te przykłady, nie wiem, wzięte z Kanta, te klasyczne przykłady filozoficzne, że jeżeli ukrywam u siebie kogoś, kogo ściga morderca i morderca mnie pyta, czy wiem, gdzie jest ta osoba, to czy ja mam prawo skłamać, czy nie, tak? To są te case'y. To nie jest jakby coś, przez co stoicy chwytają świat w ten sposób. Oczywiście no, można powiedzieć, że no tak, są filozofami, powiedział, że zawsze trzeba mówić prawdę, natomiast no, realna odpowiedź jest inna. Ja myślę, że tak naprawdę stoicyzm nie mówi o prawdzie w tej definicji klasycznej, czyli zgodność sądu z rzeczywistością, czyli jeżeli mnie pytają, gdzie jest ta osoba, która się ukrywa, to czy ja mam odpowiedzieć zgodnie z jakby obiektywnymi faktami o lokacji tej osoby, tylko to jest raczej pytanie o to, jak ja mam odpowiedzieć w takiej sytuacji, żeby to było zgodne, jakby spójne z moimi wartościami i z moimi celami w życiu, tak, z moim charakterem. Czyli raczej ta koherencyjna, spójnościowa definicja prawdy, a nie no, rozumiana jako definicja ta klasyczna, tak? Tutaj angielskie słówko integrity by to dobrze jakoś denotowało, czy sugerowało, że chodzi o pewną właśnie spójność, pewną całościowość naszej postawy, tak? I ta prawda, jeżeli by była, no to raczej w tym znaczeniu, że coś jest takie, że coś jest naprawdę, że coś jest genuine, tak? Że coś jest jakby zgodne z naszym, jakby z naszymi korowymi, z naszymi zasadniczymi wartościami. W tym znaczeniu, a nie w znaczeniu, że musisz zawsze powiedzieć prawdę, jeżeli tam mama cię pyta, czy zjadłeś cukierki, tak? Więc tutaj troszkę uciekam od tej odpowiedzi, natomiast myślę, że to jest istotna że to jest, że istotna prawda nomen omen w niej się właśnie kryje. Natomiast pytanie, od którego chciałbym chyba oficjalnie uciec, to znaczy oficjalnie powiedzieć, że to się nie da odpowiedzieć po łebkach i że to wymaga oddzielnego odcinka czy cyklu odcinków, tak jak był ten cykl o śmierci, no jest pytanie o uzależnienia i to jest coś, co na pewno chcę zrobić, natomiast no nie da się tego w skrócie, nie da się w kilku zdaniach. Tematyka uzależnień jest dla mnie ogromnie, ogromnie ważna i nie w tym znaczeniu, że mam jakieś 1000 nałogów, heroiny i tak dalej, natomiast no, to, że przestałem pić alkohol, z którym miałem problemy do 2010 roku, że przestałem go pić 31 stycznia 2010 o godzinie 20:30 w pociągu relacji Szklarska Poręba Warszawa Wschodnia, to jest bardzo dla mnie definiujące, to był bardzo duży sukces życiowy, bardzo duża rzecz. I uważam, że są oczywiście bardzo głębokie związki i jakby takie splątanie między tą tematyką uzależnieniową i stoicyzmem, że stoicyzm mega, mega tutaj może, czy przynajmniej mi pomógł jako pewna, nie jako stricte terapia, natomiast jako pewien sposób patrzenia na te sprawy. I to jest też tak, że jakby uporządkowanie tych spraw alkoholowych, czy jakby ponazywanie sobie tych rzeczy w głowie, no umożliwiło mi też zrobienie szeregu innych rzeczy, tak? Znaczy no, to, że uświadomiłem sobie, że mam niezdrową relację z alkoholem, no to później pozwoliło mi pokazać, że nie wiem, że z Red Bullem, którego piłem za dużo, też miałem niezdrową relację i rok później przestałem pić też Red Bulla. I z jakimiś innymi sprawami, trochę bardziej enigmatycznymi, w rodzaju, że pozwoliło mi zrozumieć, że od innych spraw, w rodzaju, nie wiem, od jakichś takich prokrastynacji, tracenia czasu bez sensu i tak dalej, też w pewnym sensie jestem uzależniony, czy mam niezdrową z tym relację. Innymi słowy, ten sposób myślenia, którego się nauczyłem na temacie alkoholu, który mam na platformie stoickiej, no on bardzo fajnie mi konkretnie pomógł na wielu innych frontach i uważam, że to jest jakby podejście, które warto stosować i to jest jakby zgodne z tym, co mówi nauka o uzależnieniach, tak? To znaczy, że to nie tylko twarde narkotyki są tu zagrożeniem, to naprawdę te pokusy i problemy czyhają w różnych elementach, tak? No jakby ludzie się leczą z uzależnienia od gier komputerowych, od hazardu i tak dalej, i tak dalej. To jest jakby bardzo ta logika właśnie myślenia o świecie w kategoriach tych niezdrowych relacji z rzeczami, czy z zachowaniami, czy substancjami jest bardzo pomocna i o tym chciałbym na pewno więcej powiedzieć z tego stoickiego punktu widzenia. Natomiast no nie da się tego zrobić w kilku zdaniach. Tutaj chętnie podrzucę moje teksty na ten temat, zwłaszcza tekst Wszyscy jesteśmy DDA, który wisi u mnie też na stronie na piotrstankiewicz.pl. Więc tak odpowiadając najogólniej, pewna filozofia życia polegająca na tym, czy sposób myślenia, który trochę jest właśnie w stoicyzmie, na stoicyzmie oparty, że należy uważać na różne niezdrowe zachowania i substancje, jak również trzeba budować te zdrowe relacje z rzeczami i substancjami i zachowaniami, na przykład, nie wiem, z ćwiczeniami fizycznymi, w pewnym sensie to zainspirowane tematem uzależnień myślenie jest dla mnie mega ważne, natomiast i myślę, że mocno fajne ze stoickiej perspektywy, natomiast no to nie jest temat na kilka zdań, tylko na cykl kilku podcastów. I na koniec pytanie z innej trochę beczki, znów Szymon Wnuk po raz drugi rzucił temat, że może byśmy zrobili stoicką wspólną wycieczkę pieszą, skoro idzie wiosna, idzie lato, a ja je tak lubię. I to jest temat zupełnie inny i ja tutaj powiem tak, że faktycznie kto z was byłby chętny się spotkać tak całkowicie poza systemem, po prostu właśnie na jakiś tam weekendowy mały rajd pieszy, to ja oczywiście nie mam nic przeciwko temu i możemy o tym jakoś pogadać. Po prostu piszcie maile w tej sprawie, zobaczymy, czy są chętni, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak jak mówię, całkowicie poza wszelkim systemem, po prostu jako taka inicjatywa. Nie odpowiedziałem na wszystkie pytania, natomiast myślę, że odpowiedziałem na wiele i już za tydzień na pewno zrobimy, już wrócimy stricte do stoicyzmu, tak by opowiadanego od mojej strony. Dzięki za wysłuchanie. Tak jak mówię, jeżeli chcecie umówić się na jakąś wycieczkę, to piszcie maila. Jeżeli chcecie szkolenia stoickiego u was w firmie, to też piszcie maila, a przede wszystkim dzięki za wysłuchanie raz jeszcze. Followujcie, subskrybujcie ten podcast, szerujcie go, podrzucajcie osobom znajomym i tam, gdzie on się może komuś w życiu przydać, bo myślę, tak jak było na początku, myślę, że nikt nie straci na tym, że stoicyzmu liźnie, kolejne liźnięcie, trochę może głębsze już za tydzień. Do usłyszenia.